Właśnie zaparzyłem sobie kawę i wpadłem na pewien pomysł. Otóż taki, że zawsze jak piję kawę na biwaku i jestem sam na tym biwaku, to nagrywam, jak piję kawę, nic nie mówię. I wpadłem na taki pomysł, żeby może zrobić taki cykl właśnie, że porozmawiamy sobie przy tej kawie, co? Co o tym myślicie? Pomysł zrodził się w głowie dosłownie przed chwilą, bo kawa to jest taki też taki napój towarzyski, jakby nie patrzeć, nie? Że idzie się do kawiarni, porozmawiać z kimś, nie? W tym przypadku jestem w najlepszej kawiarni chyba, jaką można sobie wymarzyć. Może na start porozmawiamy sobie o, o tym właśnie, skąd się wzięła ta pasja. Ta pasja do biwakowania w lesie. Otóż jak sobie przypominam, to od dzieciaka już zawsze byłem, że tak powiem, piromanem, nie? Uwielbiałem palić ogniska, czy to na działce z rodzicami, czy no nie powiem, że gdziekolwiek, bo wtedy to, no sorry, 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 ale no nie paliłem ogniska gdziekolwiek, no ale zazwyczaj to było na działce, nie? Później jak już podrosłem, no to wiadomo, pierwsze wypady nad jezioro, nad rzekę, pierwsze browary, nie? No i co? Fibi, nie kop dziury. Jeździło się nad jezioro, nad rzekę, paliło się ognisko. Do ogniska oczywiście kiełbaski, nie? I zawsze byłem to ja, który pilnował ognia. Byłem władcą płomieni. No. Ale skąd to zamiłowanie właśnie do bushcraftu? Yy... Był kiedyś taki program na T V N-ie, Wyprawa Robinson się nazywał. I zawsze pamiętam, że chciałem wziąć w nim udział. Jak ja to zobaczyłem, że oni, kurczę, są na dziko na jakiejś wyspie, znaczy, no nie wiem, czy to na dziko było, czy to było po prostu yy, zrobione pod program, czy nie. No ale no, w, w telewizji efekt był taki, że po prostu wyglądało to, jakby byli na dziko, nie? I jak tylko zobaczyłem ten program, stwierdziłem, no kurczę, kończę osiemnastkę i jadę na Robinsona, nie? Ale no niestety tylko jedna edycja tego była i I wałkowałem później na YouTubie cały czas te odcinki, oglądałem. No, podobał mi się ten program po prostu. Później wszedł... Później jeździłem, pamiętam, nad jezioro pod namiot. Na dziko. Ale to było takie no na dziko, zawsze no pełno ludzi by wokół było, takie no miejsce na dziko, no ale jednak nie takie samotnie, nie? Zawsze pamiętam, że rozbijać się tam, gdzie są ludzie, nie? Że to daje mi gwarancję bezpieczeństwa. No ale jednak no nie zawsze tak jest, no bo różnie ludzie reagują na alkohol, bo zazwyczaj w takich miejscach jest alkohol, tak? Zawsze powtarzałem, że no nie ma co się bać, tak? Wędkarze są obok mnie, są rozstawieni, no to nic mi nie grozi, nie? Na szczęście nic przykrego mi się w tym okresie nie przydarzyło, nie miałem złych doświadczeń z ludźmi. No ale jednak teraz, z perspektywy czasu, wolę jednak czas spędzać z dala od ludzi, nie? I potem się zaczęły filmiki bushcraftowe na YouTubie. Odkryłem coś takiego, wpisywałem jakieś hasło, nie wiem jakie, nie mam pojęcia. Pewnie jak temat jakiegoś ogniska czy coś. No i zobaczyłem. Pamiętam yy, kanał Bushcraft Brothers chyba. Bushcraftowy oczywiście. Klasyka, nie? Każdy, na bush, każdy zna Bushcraftowego, także to nie jest żadna tajemnica, że ja też go oglądam, nie? Eee, później ekwipunek dźwigany codziennie. No i to jest takie moje grono właśnie zamkniętych, że tak powiem, kanałów, które molestuję na YouTubie. No i jakieś takie jeszcze poboczne. Lubię oglądać ludzi, którzy zaczynają biwakowanie, tak? No bo to jest temat bliski mnie, no bo ja biwakuję od trzech lat. Nie uważam się za super doświadczonego. Cały czas coś nowego. Głupie to, że mam czajnik dopiero po trzech latach. Co jeszcze? To, że aktualizuję swój sprzęt. Także jakby nie patrzeć, jestem cały czas świeżak, tak? No bo próbuję różnych rzeczy, nie? Dobra, ale nie odbiega, odbiegając od tematu. Yy, taki pierwszy impuls, żeby iść do lasu, dał mi Bartosz. Bartosz biwakuje już od ośmiu czy dziewięciu lat, mi mówił. I on tą pasję połączył z A S G, z karabinkami, nie? Tam miał swoją ekipę i jeździł i w ogóle. I pamiętam, że miałem urodziny.
I wiedział, że jestem zajarany survivalem, nie? No. To żeby taki motor, żeby taki dać impuls napędowy, kupił mi hamak z Decathlonu, scyzoryk Victorinoxa, który mam zresztą przy sobie. O, mam. Zawsze go noszę przy sobie. Wykałaczka jest, szczypczyki, korkociąg czasem też się przydaje. Także taka, taki multitool, scyzoryk zawsze się przydaje, nie? No i takiego kopa dopiero Bartosz mi tak naprawdę dał i ja mam urodziny w kwietniu. W sierpniu pojechaliśmy na pierwszy biwak. Kupiłem sobie plandekę budowlaną, bo nie chciałem kupować tarpa, bo nie chciałem marnować po prostu pieniędzy, bo nie wiedziałem, czy taka forma odpoczynku mi się sprawdzi, nie? Pamiętam, miałem goły hamak, bez podpinki, bez niczego, miałem... Fibi, chodź tutaj! Yy, miałem karimatę, na której teraz śpi pies. Śpiwór z Biedronki, który no, do tej pory używam, no bo jest dobry, nie? No to dlaczego miałbym go nie używać, nie? I tak to się zaczęło właśnie w sumie. Umówiliśmy się z Bartoszem, z Jabolem, taka nasza trójca podwórkowa była. Zawsze nas tak mówili, święta trójca, nie? Zawsze wszędzie się szwendaliśmy razem. No i pierwszy biwak też odbyliśmy razem. Jabolowi się nie spodobało, mi się spodobało i robię to do dzisiaj. Tylko że no ten pierwszy biwak to nie był taki bushcraftowy biwak, nie? To był bardziej melanż w lesie. No ale powiedzmy to, że to był taki no pierwszy dziki biwak, tak? Bo to byliśmy na miejscówce naszej dotychczasowej, obecnej, inaczej, naszej obecnej, obecnej miejscówce. Po prostu trafiliśmy to przez przypadek. Yy, Bartosz jest z Łodzi, ja jestem z Torunia, Jabol z Włocławka. Ja, ja we Włocławku też mieszkałem i zawsze tak było, że po prostu Bartosz do nas na święta przyjeżdżał na każde wakacje, ferie i tak się zgadaliśmy i taka przyjaźń od yy, piaskownicy jest, nie? <clears throat> No i wybraliśmy właśnie miejsce między Włocławkiem a Płockiem, żeby każdy miał w miarę blisko, nie? Z Torunia i Łodzi to jest połowa drogi. I tam się umówiliśmy, poszliśmy w las. Jabol trochę narzekał, że nie chce iść dalej, bo, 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 bo nie, bo był źle spakowany po prostu też. To też yy, ta kwestia, nie chciał mu się targać tego wszystkiego. I stwierdziłem, że dobra, tutaj jest górka, idziemy za górkę i, i tutaj zobaczymy, czy jest jakieś fajne miejsce, nie? No i spodobało nam się to miejsce i tak tam zostaliśmy i biwakujemy tam do dzisiaj, nie? Tak naprawdę. Miejsce znalezione przez przypadek.
Yy, oddalone, no mówię, w linii prostej dwadzieścia kilometrów od Włocławka, dwadzieścia kilometrów od Płocka. Żadnej żywej duszy, zero cywilizacji, zero niczego. Głucho tam jest po prostu, głucho. Świetnie. No i pierwszy biwak właśnie tak yy, u mnie minął, że spałem w hamaku, na hamaku, na hamaku spałem, pod plandeką. Bardzo mi się to spodobało i nie minęło długo czas, dużo czasu nie minęło i umówiłem, przepraszam, i umówiłem się z Bartoszem na kolejny biwak. Już wtedy byłem bardziej przygotowany, zrobiłem sobie swoją pierwszą podpinkę ze starego śpiwora. Podejrzałem u kogoś na internecie, już tego wpisu nie ma, bo to był jakiś blog. I na podstawie tego wpisu zrobiłem podpinkę, działa do dzisiaj. Jak wykonać tą podpinkę, macie u mnie na kanale, nie? Eee... No i biwakowaliśmy tam jeszcze z dwa czy trzy biwaki zrobiliśmy. I Bartosz się mnie zapytał, no to co? No to... Bo już taka jesień była w sumie, no to kończymy biwakowanie. Ja mówię, nie, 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 hola, hola. Idę do sklepu poszukać zimowego śpiwora. Mówię, nie, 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 ja nie chcę przerywać tej passy, nie? No tak i tak mi się spodobało i tak naprawdę pierwszy sezon u mnie nigdy się nie skończył. Cały czas biwakuję od tamtego momentu, jak poszliśmy pierwszy raz w las, biwakuję cały czas, cały czas, cały czas. Już mówię, pierwszy, pierwszy sezon i kupiłem sobie śpiwór zimowy, bo stwierdziłem, że no to jest tak fajne, tak od... resetuje yy, mózg, idzie się odciąć od tej rzeczywistości, od tego całego zgiełku w mieście, od tej pracy, gdzie wszystko jest na teraz, na zaraz, szybko, więcej. A tu cisza, spokój, nikt cię nie goni. Elegancko. No. No i po tych właśnie dwóch, czy, znaczy trzech czy czterech biwakach właśnie stwierdziłem, że sobie założę kanał, że będę to relacjonował. Przy okazji, tak, założyłem kanał, jak poszedłem na swój pierwszy biwak. Wtedy sobie postanowiłem, że się pobawię trochę telefonem, zobaczę jak to jest. I mówię, zobaczymy co z tego wyjdzie, nie? To była moja pierwsza solówka. I to była moja pierwsza solówka. Zupełnie nie wiedziałem co robić, nie? <laughs> Ale to może temat na inną pogadankę może, co?
No i tak się właśnie zaczęła moja przygoda z bushcraftem, że tak powiem. Mówię, ten las, ten klimat ogniska, wszystko miałem zakorzenione tak naprawdę od małego dzieciaka, bo mówię, zawsze byłem piromanem. Zawsze mnie to jarało. Oglądałem te właśnie wyprawy Robinson. No. I tyle. Tyle na dzisiaj mi się wydaje. Bo mógłbym tak gadać i gadać i gadać i gadać i bym tematy wyczerpał, nie? No. Zrobię z tego oddzielny od, y, film, bo moje filmy ostatnio są bardzo długie i z tą pogadanką może wyjść jeszcze dłuższy. Zawsze staram się montować filmy optymalnie tak na pół godziny, bo to ja sam oglądając wiem, że takie odcinki najlepiej się ogląda. Ale ostatnio jest no czterdzieści pięćdziesiąt minut, także trochę przesadzam. Także to będzie osobny film. Dajcie znać, czy taka forma pogadanki Wam się podoba. Czy nagrywać dalej jakieś tematy, możemy sobie poopowiadać o różnych rzeczach. Na przykład jak biwakować z psem. Czy jest bezpiecznie biwakować z psem. No akurat w tym mam moim zdaniem zajebiste doświadczenie, tak. Nie wiem, jak wybrać miejscówkę. Jak, no jest dużo tematów, jakieś, nie wiem, opowieści takie jakieś, nie wiem, może nawet straszne, które się zdarzyły w lesie. Ja miałem takie może dwie sytuacje, może nie straszne, ale no, które po prostu no, nie spanikowałem, tylko obudziłem je w nocy i musiałem interweniować, nie? Ale to dlatego, że byłem z psem, <laughs> bo jakby psa nie było, to bym nawet się nie zorientował, że cokolwiek się dzieje, nie? No, także tematów troszeczkę jest do przegadania. Może jeszcze Bartosza w to wciągnę, jak będzie z nim na biwaku. Także piszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, czy mam nagrywać. To no i dajcie łapkę w górę. Pomóżcie mi trochę się przebić przez ten yy, algorytm, no bo ostatnio mi filmy spadły w dół, ale może dlatego, że miałem dużą przerwę po prostu w dodawaniu i mam nieregularne dodawanie, no bo po prostu czasu na to nie ma. Nie ma czasu, cały czas pracuję. Głupia firma. Dobra, kończę. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!